Pewnie czekacie na świetne przywitanie. Ja czekam na jakieś normalne przywitanie z grą Outlast, a w zasadzie z dodatkiem Outlast Whistleblower. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie, tak jak już wspomniałem, w grze ponownie w tej grze Outlast. W dodatku DLC Whistleblower. Pokrótce mówiąc o samym dodatku. Mówią, że gra jest bardziej pojebana niż sama podstawka. Że ta gra dosłownie ryje banie jeszcze gorzej niż podstawka. Że ta gra oferuje całą cysternę kiślu. Ale czy na pewno? Pewnie się przekonamy. Okej, zacznijmy więc. Bardzo śmieszne. Od razu pierdzielnijcie w normalny, szalony, to nawet nie będę wiedział. Normalny, no a ja. Nie będę przecież grał na szalony. No nic. Po takiej długiej przerwie horror idealnie. Czy mogę się ruszać? O, mogę. Puść. Puść. O. Świetnie. Ja mam pal!
Those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help.
Coś ty...
Andrew, you getting these alerts?
Polizałeś mnie?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the intake, they said Hope made a lateral ascension.
Przepraszam, czy ja wydałem właśnie przed chwilą moje ciężko zarobione pieniądze na...
Could be Hope. Shit. And they're not happy about it?
No.
To jakiś porn dodatek, czy jak?
Shit.
Outlast Brothers? Może?
Come on.
Kurde, nie wiem. No. No wy... Nie mogę nic. Wyszedłem z gry? Uff. 2 godziny wcześniej. Co się działo 2 godziny wcześniej przed...
Nie znasz minimum ujawnionego myśli. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji programu w ośrodku badawczym Murkoff Massive. Mowa o zachowaniu poufności, ale pieprzyć to tam się dzieją straszne rzeczy. Nie mieści. No już dalej nie przeczytam, serio. O, już ma, o mamy, no już się gra jeszcze dobrze nie zaczęła, ja już kolanko sobie chodzi. Pokaż mi coś tam napisał. Tam się dzieją straszne rzeczy, nie mieści mi się to w głowie, nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Nielegalna działalność w ośrodku badawczym Murkoff. No dobra. Aha, lewy, dobra. Myślałem, że...
Who's in here? The hell are you doing?
Wykrzywieni? Czy nie wykrzywieni? Normalny człowiek! Ja pierdzielę, normalny człowiek, aż kurde, chociaż się do ciebie przytulę.
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine.
Park? Ja mam tak na imię? Park?
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
Przejdź do konsoli głównej. Już się zaczyna, a ja już kurde exploring i kolejne drzwi też będą zamknięte.
Doctor was predicting assembly by 1 week.
I te drzwi, uwaga, będą zamknięte, jadę w ciemno.
Trust we're in
Mówiłem.
I just want to know we're inventing something other than shiny new sensors.
Pyro. No, ci mają, ten ma spodnie.
I'm worried that the stress response is going to affect the capillaries.
Of course. The therapy's relying on it. Hope maxed out at 190?
Parts per million, yeah, but those are precursors to precursors.
No nie mam kamery. Szkoda.
You're Waylon Park, aren't you?
Pamiętam cię!
Why weren't you answering the page?
Pamiętam cię, czekaj, podstawowa wersja.
I'll tell them you're incoming.
Bodajże leżałeś na podłodze. Daj mi chwilę. Twoja głowa była tu, twoja ręka była tam, twoja noga była tu, bodajże gdzieś tu były twoje jelita, ale mogę się mylić. Natomiast ty, kolego, ty bodajże byłeś wmontowany w tę ścianę, a czapka leżała chyba tu, ale też mogę się mylić.
Going back to Leadville to pick up Jane.
Natomiast was nie pamiętam.
Had it off the lake.
That sounds all right.
I didn't think I'd miss her this much.
Co ty tam No pokaż!
Patient. Start to realize I haven't seen a woman or a child in shit years now, right?
How long's it been since you've seen Jane?
I ten magiczny długopis.
3 weeks now?
That's nothing.
You're serious?
Sure.
You got a girlfriend or somebody?
I'm married.
How long since you've seen her?
Karniaka mu narysuj.
Honestly, I'm not even sure.
O! Ciebie też pamiętam.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Spokojnie, ty mogę coś powiedzieć, ty? A ci wątroba wyjebała, stary? Za dużo alkoholu. Za dużo.
Ah, fuck. Cutting it close.
Wow.
Next patient's incoming and arterial spin still dark. We need you at the front terminal.
Teleport? Jak żeś ty się tu znalazł? I to samo rysuje, no.
Ah, for fuck's sake. They got Gluskin out of his cell.
Jezus. Tak
Page him again. We need this Park guy in here now.
z innej perspektywy troszeczkę dziwnie to wyglądało, no wiecie, on tak... Oj, krupier, ty masz myśli? Co on tam? Jakiś informatyk naprawia. Co wy tu tam robicie? O, krzesełko się świeci. Jedną chwilę. Biegać nie mogę. Inny. Ale kuźwa ci są ci sami.
They're gonna have to ride the APCD hormone a little closer this time.
O, następny.
We've never had a patient get over 25 million cells out per minute.
Już się grafikom nie chciało dorysować innej twarzy. Mogli chociaż troszeczkę brudkę tam podmalować tutaj coś, jakieś efekty, jakaś mała szrama, ale nie, lepiej kurde wziąć i pierdzielnąć ten, może nikt się nie szczai.
We need CF and their doesn't back down to the We had 5 As long as he wants the 15 APCD. None of this matters if we can't get our
Zgaduję, że ten też jest tak jak tamten ochroniarz. No pewnie. Temu też? No pewnie, że mu też wątroba.
Sure, they're gonna have to write.
They only give me categorical data.
Co? Wciś, aby naprawić pole.
Park, finally.
Dobra.
Where have you been?
Park.
Functional imaging interface isn't talking to the ASL.
System error.
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Ten już był lepszy, przynajmniej miał oczy.
I can call into the chamber ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation.
Pisze bezpośrednio.
Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park?
Coś się szykuje.
Are we happy, Mr. Park?
Gość ma broń.
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Głębokie oddanie korporacji. Dobra, szefie, już tam się...
Fuck me, they're bringing him in.
Ale się napisy ścięły.
No! No, not again! No, no! Jackbooted fucks! I know what you're doing! Help! Help me! Help me! They're gonna rape me! Rape! Rape! Help me! Don't let them do this! Don't let
Ziom!
I know you can stop this. You have to help me.
Spodnie!
You have.
Hey, calm yourself.
Spodnie! A ty...
This is a high security.
It's all right, Agent.
Przecież jestem...
Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Już, już.
Take your seat.
Zaskoczony, no. Jakby komuś nagle w szybę wleciał nagi mężczyzna, no to każdy by był chyba zaskoczony.
Quickly, Mr. Park. Maybe you'll need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Good.
Positioning imaging plate.
Dwie rury ma w buzi i jedną w nosie.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but when I review.
No daj mi na tym Skype'ie z nim tam pogadać, no. Wróć do swojego biura.
Sure, hold on.
No daj mi na niego sobie popatrzeć.
Never only give me categorical 25.
Bierz tą łapę. Bierz tą...
You're done here, Mr. Park. Thank you and goodbye.
You need to exit the room, sir.
Obejdzie się. Masz coś jeszcze do powiedzenia?
On the floor, one in front of the other until you're back to your own.
Nie? But ci się rozwiązał. Tak, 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 tak. Wypierdalaj. Znam to. Wykrzywiony? Wy jeszcze żyjecie? Kurde. O, przynajmniej... Nie, tam... Po co mam zwracać <clears throat> na to, jak oni wyglądają, jak wszyscy będą wyglądali tak samo. Gdzie ja miałem to biuro? Tu? Nie. Tu. Co ja tu
Somebody's been telling stories outside of class.
Wow!
Down! Hands where I can see 'em!
Nadejście klonów! Wszyscy policjanci przyszli! Chyba jak ja cię rzucę.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
No!
Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
Jakiemu znowu nadzorowi?
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
No przecież...
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
No tylko podniosłem rękę, no.
That's what I heard, Mr. Blair.
That was brave of you, Mr.
Gówno słyszałeś, sprzedałeś się.
Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr.
Znieczulenie?
Park here a light anesthetic.
Co niech? Nie już mnie już zastrzelą.
I się zaczyna. Powiem wam tak. <clears throat> Jeżeli tak ma wyglądać początek, ogólnie cała gra, jak początek, to powiem wam szczerze, że spoczko. Jezu, nie wiem, czy to mi się już tak kolorowo przed oczami robicie. Jezu, już myślałem, że jestem nagi. Jezu, to mi czy... Nie, to w grze, dobra. No przecież nic nie mówię, no. Widzisz, że tylko jęczę. Wow. Duch z dupy! Powrócił. O nie, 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 nie. W to mnie nie wrobicie. Włączcie to światło. Jak ja uwielbiam takie początki, kiedy się robi nagle ciemno. Moment, poczekaj, wezmę kamerę, żeby cokolwiek widzieć. Chyba inny model. Oj. O dobra, coś już tam... Coś już było, nie dokumenty, a notatki. Jeżeli umrę. Spierdoliłem sprawę. Boże, gdzie ja jestem? Ile to już czasu? Kilka godzin, tygodni? W głowie mi szumi. Zmusili mnie do oglądania pola. Muszę znaleźć pomoc. Lisa, przepraszam. Jeżeli umrę, wiem, że mnie znajdziesz. Wiem, że nie spoczniesz, dopóki nie znajdziesz mojego ciała. Mam nadzieję, że znajdziesz tę kamerę przy moich zwłokach. Mam nadzieję, że materiały na niej zrobią to, czego ja nie mogłem. Wyjawnią prawdę. Lisa, kotku, przepraszam. Dałem dupy. <laughs> Wydawało mi się, że postępuję słusznie, ale naprawdę spierdoliłem sprawę. Dałem dupy. Dobra, czas się stąd wynosić. Zero bateryjek. Szkoda, że to nie przeszło z poprzedniego. Papier, papier. Co tu się dzieje?
Flower, pretty flower.
Kur... Już?
I'll open you up. Open you up and show you.
Ci dam kwiatuszku.
You wait right there.
Tworzy mi drzwi? Spierdzielaj, spierdzielaj. Szybko, szybko drzwiczki. Tak jest. Zamykaj. Jest! Poprawili działanie w drzwiach specjalnie dla mnie. Gdzie teraz? Jezu, co to jest? Paranormal Activity? Bateria. Kible. Już myślałem, że to z duch z dupy. Jest jak tu ciemno.
Już na samym początku takie ciekawostki mnie spotykają. Tam jest gwałt zbiorowy, czekaj, jak to się wyłączało, o. Proszę bardzo, gwałt zbiorowy z ciężkim narzędziem. Koleś się na mnie patrzy, ja się lepiej stąd wynoszę, bo zaraz ja tam do nich dołączę. Duch z dupy, duch z dupy. Jak się tak robi już ekran, to ja już to Bateria. Już to opatentowałem. Ja pierdzielę, ja tu nawet nie chcę patrzeć, co jest pod tymi łóżkami. Wiedziałem, że to tak się skończy. Nie, albo dobra. Nie, zamknięte. Nie chciałem nawet tam wchodzić. Nagram to, nagram to, nagram, nagram. Koleś oczywiście bez spodni. Co tu się dzieje? Nie, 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 nie. Jak słyszycie?
Our peeping Tom. Come to join our therapy session. Here, take the blade. Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here.
Ładnie masz z instalacją, człowieku.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Gdzie tu uciec? No nie, no. No dobra, dobra, idę, już się na ciebie nie patrzę, bo wyglądasz jak... Już nie powiem kto. Dobra.
Trying to go.
Nie!
Here!
Szybko! Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? O kurde, ten kogoś kopie. O, drzwi się zamknęły, chociaż coś. Gdzie teraz? Szybko, muszę poprawić słuchawki. Jest, szyb. Dobra, włazimy. Co tu się działo, ludzie?
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal.
Nie wiem, nie wiem. Dotrzyj do radia w więzieniu.
The mics are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Boję się teraz już każdego zakrętu.
Outside help.
Coś zapisałem, nie wiem co on tam namodził. Radio w więzieniu. Jest to radio, na które... Na krótkie fale. Jeżeli jest zasilanie prądem, może uda mi się je naprawić. Użyć go.
Ale dałeś dupy. <laughs>
Want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll?
Nie chcę nawet w dół patrzeć, bo mogą się tam dziać bardzo straszne rzeczy.
You see, you're not thinking straight.
Jezu, nie, jak tak ciemno, to ja nawet...
Let me make something clear.
Cztery ściany, jeden wykrzywiony.
To hold something secret.
Szybko. Siedź sobie tam, siedź, siedź, siedź. O Boże. Wstał. On tu stoi. Powiedz, że... Nie, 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 nie. Dla pewności, dla pewności. Gdzie teraz? Dobra, tam są drzwi. Baterie, dokumenty. Baterie, dokumenty. Nie ma. Co? Duchy z dupy. O nie, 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 już się dobijają?
Help me, please.
Na wszelki wypadek.
I'm a doctor.
Na wszelki wypadeczek.
You're not security.
Tak, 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 tak.
I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here.
Pokaż, jak ty wyglądasz.
Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Widzę, że jesteś lekarzem, ziom. Co to? Że to cię uwolni? No dobra. <clears throat> Aktywować śluzę. Dobra, bądź wolny.
No! No!
Ja pierdzielę. Gość wygląda jak Large z tych z Adamsów. Zapisywanie. Ludzie, to tyle z odcinka na wszelki wypadek. Wstępnego z oficjalnego dodatku DLC Whistleblower Outlast. Kochani, dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja jestem Krupier i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że sam początek, pierwszy odcinek dał już wam dużo do myślenia, że to, co się działo w grze podstawowej, to było nic. To było nic w porównaniu, co będzie tu. Gram na poziomie normalnym, co by było, jakby było, gdybym grał na poziomie szalony. Coś czuję, żeby mnie kuźwa wywiozła chyba karetka. Serio. No ale nic. Dzięki wam wszystkim za oglądanie raz jeszcze. Ja jestem Krupier. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.